Entire green room was waiting for.
Uwaga.
We've reached the most exciting moment of our show.
Let's go.
The results!
We are about to announce the
Nagrywam jak coś.
Dobrze.
names of the 10 countries that have qualified for the final on Saturday, May 14th. And remember, we will do this in totally random order. The first country to secure a place in the grand final is
Jezu, jakie emocje, co?
Switzerland!
Wow! Co?
Congratulations, guys! Look at that!
No nie!
Co?
Jaki rikcz!
We all see you on Saturday.
O matko!
Now it feels like Eurovision has really started.
Wow! I za to kochamy Eurowizję.
The second finalist of tonight's competition is
Za to kochamy Eurowizję. Czyli dla kogoś zabraknie miejsca.
Armenia!
Okej. No to już nie jest takie zaskoczenie, to nie jest niespodzianka.
Congratulations to Armenia.
The tension in the arena is crazy now. Our third finalist is
No, zesrałeś.
A nagrywasz to?
Iceland!
Jezu! Co? Co to za wyniki? Co?
Ale jaja!
What?
W życiu bym się nie spodziewał.
Ale jakie w ogóle, jakie reakcje?
Wow!
Okay, I'm getting what the results moment is. I remind you that we are announcing the names in totally random order.
Ja cię!
The fourth finalist is Lithuania!
O. Ale to też jest spoza dziesiątki bukmacherów. To też jest spoza dziesiątki.
Ale jaja!
Kocham to!
No to pytanie, dla ilu krajów zabraknie miejsca?
Ale jaja, Maciek! <laughs> Wow, czekajcie, ja to dam trochę dalej.
The fifth country that is about to jump out of their seats is
Sorry, muszę tak... O matko, Holandia, come on! Ukraina?
Nie no, to chyba są pewniaki, ale gdzie Mołdawia?
Norwegia?
Portugal.
No tak, Portugalia to...
Szokujące, szokujące.
That's really awesome. All right, so we go on. The sixth,
Są zaskoczenia, jest dobrze.
Ale jaja!
finalist number 6,
Holandia, come on!
Lubię, jak tak się dzieje.
advancing to the final is
Netherlands.
Norway!
Wow!
Dobrze! Holland! Where's Holland? <laughs>
I bardzo... A, gorzej.
Congratulations, guys.
Ale jaja.
Mołdawia, nie?
Okay, now the seventh finalist tonight
Mołdawia?
Ukraina, Holandia, Grecja, Mołdawia.
is Greece.
Brawo! Jeju.
There are 10 remaining countries.
Nie, no nie może być inaczej. Musi być Ukraina, Holandia.
The eighth finalist is
Ukraina, Holandia, tak, no bo to...
No może Mołdawia zrobi niespodziankę, no, ale raczej Mołdawia. Mołdawia ostatnią zostawią.
Ukraine.
Brawo!
Jej!
To już wiedzieliśmy. Ale Holandia, Jezus, Holandia! Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. Z Holandią wszystko będzie dobrze. Trzymają ją po prostu.
This is intense. Only two spots left in the grand final.
Jać, Australia. Boże, Australia, Austria.
Which country we will see again on our stage this Saturday?
<laughs> Austria, ale Mołdawia. Holandia i Mołdawia.
I can't imagine what the artists must be feeling right now. The ninth finalist is
Jezus.
The Netherlands?
Moldavia!
To Holandia, Netherlands. No, come
Yeah!
Nie!
on. Come on. Holandia, no Holandia przecież.
Na spokojnie,
Czyli nie ma Albanii, nie ma
No
Holandia.
Austrii.
Holandia.
One spot left, only one.
Jezus Maryjo.
This is really tense, guys. My heart is pounding. I can't imagine what's going on in the green room right now.
Albania tak flopnie. Czyli jednak to, co mówiliśmy. Albania flopnie.
Let's find out
Na całe
Austria
who is coming
szczęście, na całe szczęście.
flopnie.
back this Saturday for the grand final.
Łotwa lopnie. O Jezus.
The 10th and last finalist for tonight is
<laughs> Netherlands, Netherlands.
It's the Netherlands.
Jezus Maryjo.
the Netherlands.
Yes!
Alleluja!
Once again, give it up for the finalists that we hope we'll see again next Saturday.
Halleluja! My God!
Give it up for
Mieszko!
Woo!
Switzerland, Armenia,
To jest jakiś w ogóle...
Mieszko robi grafiki.
Lithuania, Portugal, Norway, Greece, Ukraine, Moldova, and the
Ale jaja. No.